Mamy takie zadanie powtórzeniowe. Dany jest prostopadłościan, którego trzy krawędzie wychodzące z jednego wierzchołka mają długość odpowiednio x, y, z. Spróbuję sobie narysować ten prostopadłościan. Załóżmy, że on będzie wyglądał w ten sposób. Tutaj mamy tak. Oj, tu powinnam narysować przerywane linie, już się poprawię. I ta linia też powinna być przerywana, bo to nie są krawędzie, które my widzimy. Tą krawędź też nie będziemy widzieli, natomiast pozostałe krawędzie już będą widoczne. A zatem rysujemy sobie mniej więcej tak i tak i połączymy tutaj i mamy prostopadłościan. I teraz zobaczcie, w tym prostopadłościanie sytuacja jest taka, że on ma odpowiednio krawędzie długości x, y i z. I teraz pytanie, jak zmieni się objętość tego prostopadłościanu, jeśli pierwszą krawędź zwiększymy dwa razy, czyli ja sobie tutaj zrobię innym kolorem, żeby umieć sobie wyobrazić, zamiast x będzie dwa razy większa krawędź, czyli byłoby 2x. Drugą krawędź zmniejszymy 4 razy, czyli zamiast y ma być krawędź 4 razy mniejsza, to będzie 1/4 y. A trzecią krawędź zwiększymy 6 razy, czyli jak tutaj było z, zwiększymy 6 razy, no to teraz będzie 6z. Tym różowym kolorem mamy napisane wymiary tego prostopadłościanu po zmianach jego wielkości. I teraz najpierw zapiszemy sobie objętość, może na czarno, żeby było widać, tego czarnego, czyli tego pierwszego. Objętość, jak mamy krawędzie x, y, z, no to objętość jest długość razy szerokość, no i razy wysokość, czyli mamy x, y, z. Taki wzór na objętość tego pierwszego prostopadłościanu. A teraz analogicznie policzę objętość tego drugiego, tego różowego. V2 równa się. Teraz ta krawędź ma 2x, ta krawędź ma 1/4 y, taką długość i ta trzecia krawędź to jest długość 6z. Co tutaj mogę zrobić? Mogę skrócić dwójkę z czwórką, tu mam 2, tu mam 1. Ta dwójka skróci się też z szóstką. Pamiętamy, że mnożenie jest łączne i przemienne. No i teraz mnożymy 1 razy 1 to jest 1, razy 3 mamy 3 i literki zostały nam x, y, z.
Wobec tego mogę napisać, że to jest to samo co 3 razy V1. Dlaczego? Bo x, y, z to było V1. Czyli objętość nowego prostopadłościanu zwiększy się trzykrotnie. Objętość zwiększy się trzykrotnie. Napiszemy odpowiedź. Czyli już mamy zrobione zadanie.